Złość do niej, że wybrała taki sposób. I na jakimś poziomie wtedy nieświadomie podjęłam taką decyzję, że będę żyła na 1000%.
Żeby nie marnować życia na nic.
Że ja nie zmarnuję życia, ale myślę, że teraz z perspektywy czasu i osobistego doświadczenia i głębokiej pracy nad sobą, myślę, że wtedy byłam właśnie w tej niezgodzie, w złości. I ja tak jakbym powiedziała, ja będę żyła lepiej, mamo, niż... I no niestety, ale to bardzo, nie powiem, że źle się skończyło, ale w pewnym sensie postawiłam się wyżej. Patrząc nawet teraz z perspektywy ustawień systemowych, gdzie mam wiedzę, mam doświadczenie, bo przeszłam przez szkołę ustawień systemowych, wtedy po prostu w tej swojej niezgodzie i złości postawiłam się wyżej i chciałam po prostu tutaj jakby troszeczkę tak pokazać, że ja będę żyła na 1000% lepiej, tak?
I tak naprawdę samej sobie chciałaś udowodnić, że chciałaś żyć na przekór, o, troszeczkę.
Myślę, że tak.
Mhm.